Siema. Z tej strony pomysłodawca komunizmu. Nie no, żartuję. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Zajdża. Dzisiaj taki pomysł jest, żeby w średniowieczu zrobić komunę, zrobić Związek Radziecki, więc jesteśmy na Księstwie Moskiewskim. Możemy tutaj stworzyć Imperium Rosyjskie, a później znowu Imperium Rosyjskie. No i mam nadzieję, że później będziemy mógł zrobić ten Związek Radziecki z tego. Więc dzisiaj trochę podbijania będzie. Startujemy jako Moskwa, więc dawaj tutaj wszystko w utrzymanie wojska. Jakie rymy w ogóle wale. W ogóle widziałem, że spodobało wam się hasło okoń, więc moi drodzy, hasło na dziś to może zróbmy coś, czego w komunizmie brakowało. Hasło na dziś: logika, logika. Piszecie w komentarzu logika, ja wam przypinam serduszko, pozdro. Dobra, nie zarabiamy dużo, dwa koła, może być. Ja mam jakieś wasali? Nie, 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 to nie ten. A nie mam wasali, mam dużo wasali. No dobra, dobra, niech na razie sobie będą. Na pewno tutaj zaczniemy sobie poprawić relacje z Litwą, bo z Litwą na pewno nie chcę się bić na początku. I może z Nowogrodem, bo są od nas lepsi, silniejsi, mocniejsi. Dobra, i pierwszym naszym celem będzie Razań, Rizań czy coś. Na razie tam wasali raczej nie będę potrzebował, żeby wzywać do wojny, bo to wiadomo, nie zawsze to jest dobry pomysł. Spróbujmy tutaj przeatakować stolicę. No dobra, dobra. Oni coś spróbowali przeatakować i bardzo dobrze. Teraz będą mieli puste prowincje. Pusta stolica to jest coś, co lubimy najbardziej. Chodźcie tutaj na południe. No i moi drodzy, nie zapomnijcie o zostawieniu łapy w górę, co nie? Pod filmem. Bo jak to tak oglądać bez łapy w górę? Jak to powinno być zdelegalizowane, co nie? Że po prostu YouTube powinien ci stopować film i powinien dać takie ten, albo łapka, albo nara. Dobra, mamy to. A, nie mogę wziąć wszystkiego. Dobra, weźmy coś takiego na razie. O, tak będzie ładnie. Nowe tereny pozdobywane. Ja bym też tutaj w Moskwie, czy w ogóle tutaj na prowincjach, to trochę poinwestował w technologię, żeby mieć więcej punktów ruchu. I od razu to widać, patrzcie, mamy 4,9, a dalej 4,9. A to chyba może trzeba więcej. Tutaj też, tutaj. Przydałoby się mieć więcej tych punktów ruchu, bo sami jest tego za mało. Dobra, co my tu jeszcze teraz mamy do podbijania? Tu są moi wasale. O, ten nas nie lubi. Pozbierałem jeszcze nieco pieniędzy. No tu mamy takiego kolegę, który ma dwie prowincje. Litwo lub mnie. W Moskwie możemy tutaj zrobić 9 koła, wysłać ich tu na dół, wypowiedzieć wojnę. Raz, dwa, jedna tura i nara. No i też tutaj z tymi pogadać, że wyślij ultimatum, anekcja, jak nie to 7 koła wlatuje. No i git, mamy to. Tylko muszę dbać o stabilizację, co nie? Zapamiętajcie, że też trzeba właśnie asymilować tereny, jak gdzieś tam od na dwa wasala weźmiemy. O, ten wasal nas nie lubi. No to już aneksja. Cyk, nie ma go. Trzeba nas lubić. Jak ktoś nas nie lubi, to znika z mapy. Pozdro. Siódme miejsce mamy, a ty, no szybko urośliśmy. A tutaj mamy co? Nowogród. To co, zbieramy pieniądze i lecimy w Nowogród? To brzmi jak plan. Dałeś tutaj rekrutacja jakaś obok Moskwy, tutaj puścimy tak duże armię. No i dobra. Ej, czemu nas Litwa ten zawiesiła relację? Nie rób tak. Dobra, szybki atak tu, tu, tu. Tutaj na północy też atakować, zajmować te stepy. Aha, nie mogę się ruszyć, za mało punktów. Pyk, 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 pyk. Chodźmy coś w ten sposób. Dobra, ci jeszcze. Aj, weszli mi. Ojej, oj, weszli mi. Jakie tam ratowanie stolicy? Dawaj, wbijamy na jakieś stepy.
Dobra, stolica padła, tutaj też już sobie gościa ogarnąłem. Dobra, ci jeszcze jakieś próby ataki tutaj przeprowadzają. Ta armia może tutaj wspomóc. No kurde, tu mi zniszczyli armię, co jest? Czekaj, tutaj może tak po dwójce wyślemy wszędzie. Tutaj też podzielimy. 3,5 tysiąca, co jest? Halo. A ten mnie jeszcze zaatakował od pleców. To nieźle. Dobra, mordo, to może innym razem dokończymy. To ja wezmę coś takiego i nara. Dobra, zgodzili się. I teraz muszę tego gościa ogarnąć. Najgorsze jest to, że pieniędzy nie mam. O kurde, armię sobie porozwalałem. O nich. 10 koła już tu idzie, co prawda. Dobra, spróbujmy coś takiego zrobić. Dobra, tam północ niech sobie przejmują, to nawet nie mam zasymilowanych terenów. Dobra, i na razie może... Aha, ten mnie jeszcze zaatakował! Czy co jest? Jakaś wielka koalicja widzowie się zrobiła. Dawaj tu jakieś pożyczki, 6 koła. Dobra, to nawet spoko liczba. Dobra, jakoś to powoli zaczyna wyglądać, jakoś się odbijam. Bo on tak powysyłał strasznie małe jednostki, gdzieś tutaj po 80 jednostek chodzi. A mimo, że mi pozajmowali trochę teren, to ja dalej jestem na 5. miejscu, więc jakiś tam dochód mam. No, na tego gościa już tutaj na południu sobie zjadamy. Już chyba w ogóle pieniędzy nie mają, bo to są hordy, to ja nie wiem, jak te hordy działają. No już tu mają mega mało jednostek, po 20 parę wysyłają, dziwne. No ale w sumie to są stepy, no to stepy to są takie prowincje troszeczkę, no, mało warte. Dobra, tutaj kończymy gościa. Tutaj też już na południu ostatnie jednostki niszczymy. No i dobra. Jeszcze tam jest jeden gościu, ten taki z zieloną flagą, ale ja bym już to olał. Zobaczmy, co tutaj możemy wziąć. A, bo to no właśnie, te najlepsze prowincje miał tu blisko, więc jak już się pozajmowałem, już nie miałem nic ciekawego. Dobra, bierzemy od niego coś takiego. A od tego gościa, no może się uda go zjeść całego, albo też te najlepsze prowincje zabrać. Ale go całego. Dobra, go całego bierzemy, nice. No i dobra, teraz mam nadzieję, że będziemy mieli chwilę spokoju. A z tym gościem po prostu bierzemy pokój i niech się odwali. I tak nie mamy teraz z nim granicy, z tym z zieloną flagą. Trzecią potęgą jesteśmy. Dobra, jak tam moi wasale? Ten mnie lubi, ten mnie lubi, ten mnie lubi, to niedobrze. Też myślę, że jak będą takie małe państewka, jakieś 4 prowincje, to będziemy po prostu to wysyłać ultimatum, bo też bez sensu tam wysyłać armię i się z tym męczyć. O, ten nas nie lubi, no i bardzo dobrze. I co, no Nowogród musimy się znowu przyszykować, ale im zostały w sumie takie stepy głównie, więc raczej już nie będą coś tutaj takim, że tak powiem, wyzwaniem. Wyślij zniewagę, cyk, myk, pyk, a anektujemy, no i mamy tereny. Niech się poasymilują, to tylko, że tutaj jeszcze wyślemy jakąś jedną armię, żeby mi się tu nie rozlali przypadkiem. Dobra. Czy oni mają jakiegoś sojusznika? Oni już mają w ogóle wojnę z Litwą. W sumie nieważne, czy tam kogoś mają, czy nie. I tak tu wchodzimy. Jak do siebie. No, tu nie będzie problemu raczej. No, ty, Nowogród to tak szybko zjadłem, <laughs> że nawet nie zobaczyłem. Tylko powiedzcie, że mogę zjeść wszystko. Chyba tak, tak, bo to są prowincje po jeden. No i git. Czego mi tu jeszcze brakuje? A tutaj na południe musimy iść. Jeszcze tutaj co nieco poprzejmować. Okej, okej, wasali poprzejmować. Ze Szwecją w ogóle zawalczyć musimy. Dobra, tutaj dawaj. A, bo to nie jest mój wróg. Znaczy, ten, jak się to nazywa? Wasal. A może się zgodzi. Dobra, zgodził się. Dawaj tego. No właśnie, bo to są takie państwa po dwie prowincje, to nie ma sensu. W ogóle coś z nimi robić. O, mamy wojnę ze Szwecją i z Norwegią. A Norwegia jest tutaj. Co ty robisz, Norwegia? Czemu ty chcesz się ze mną bić? Daj spokój, weź odejdź. To samo Węgry. W ogóle sytuacja wygląda tak, że tutaj no Litwa jest osłabiona mega.
To byłby dobry moment, żeby ją teraz zjeść, bo Węgry trochę w nią wjechały. Troszkę w sumie mocno. <laughs> No ciekawie Węgry wyglądają teraz. Zobaczmy, tutaj coś mogę porekrutować już. No nawet coś tu mogę rekrutować, więc fajno. Zacznijmy sobie, moi drodzy, tutaj atak na tych Litwinów. Nie powinni mieć tu dużo jednostek. Do przodu. Hurra! Dawać tutaj przyjmować prowincję. O, coś tam było. Ty, jakieś jednostki inne chyba mi się wydawały. Tak, i mamy wojnę z czym? Krymem. O kurde. To niedobrze, to niedobrze, to niedobrze, to niedobrze. To znaczy dobrze, ale kurde, nie chciałem akurat w tym momencie. No właśnie, teraz będą tutaj wchodzić na plecy. A, pieniądze się kończą jeszcze. Ale na szczęście są pożyczki. Co to byłoby życie bez pożyczek? Dobra, Litwę już tutaj kończymy. Weszliśmy już im na stolicę. Krym będziemy tutaj dalej męczyć. Może tak, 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 coś w tym stylu. No kurde, tutaj trzy koła prawie wysłali. Dobra, ale Litwę mamy ogarniętą. Gdzieś pokazuje, że jeszcze jedną prowincję mogą mieć. Dobra, weźmy to. Tu do przodu. Czekaj, tu stąd przejdą? Nie wiem. Dobra, spróbujmy tak i tak. A, tu mogą mieć już puste w ogóle te prowincje. A tu księstwo zostało, taka jedna prowincja. No dobra, dobra, nie zauważyłem. Dobra, zjedzone? Zjedzone. Nakarmione. Dawaj to. Brany, ile teraz terenów mamy do asymilacji. Praktycznie cały zachód jest czerwony. Dobra, tutaj jeszcze gdzie mogę, to po prostu wysyłam ultimatum. Tutaj gdzieś coś na północy, tutaj jakiś taki biedny Razań jest. Jakieś 4 prowincje. O, nie zgodzili się. Wystawiłem trochę jednostek w Moskwie, może teraz się zgodzą. Ty też nie. Ostro mają. 24 koła mam. Może teraz. No, teraz się zgodzili, okej. I w sumie co? Został tu jeden kawałek od Szwecji, ale to Szwecji może później. Idziemy teraz na południe. Na już taką niewielką Odrę. Odrę? Ordę miało być. Jeszcze mają jakiegoś tam sojusznika w Gruzji. Ale w sumie to nie robi różnicy. No, ten sojusznik nawet nie podszedł tutaj nigdzie. Dobra, zjadamy te malutkie kraiki. Dawać tutaj fast attack. O, chyba nic robią. Trochę mi armii wytracili. Najgorszy jest właśnie taki moment, kiedy musicie takie małe kraje podbijać, co nie? Strasznie dużo klikania. Czekaj, państwo kościelne tu jest? Wenecja? Co jest? Trzeba będzie się z papieżem bić, no. Trudno się mówi. Oni jeszcze tu mają teren. A i tu mi wchodzą, dobra, dobra. Dawaj to szybko. Dawaj jakiś desant tu, a wy tu. Będzie git. Dawaj te prowincje i nara. No i git. I jeszcze tutaj mamy Wenecję. Też trzeba szybko z nimi załatwić temat. Dawaj to i nara. Na szczęście szybko zgadzają na pokoje. Gdzie jest w ogóle jakieś królestwo Imeretti? Raczej było. Właśnie w nie wjeżdżam. No kurde, 4300 wojska. Czy jakieś większe siły wysłać? O, aha, dobra, rozbili się po prostu. No i dobra, szybki spacerek. Ty całych ich zajmiemy chyba tak. Można powiedzieć, że Rosja wchodzi trochę do Turcji. Ale dobra. I co jeszcze, moi drodzy? Tutaj coś mamy. A to ten, będzie jedna wojenka z tymi tu. No i okej. Ja tak teraz po 2, 2 300, coś takiego wysyłam na jedną prowincję i to jest takie na razie Wystarczająca liczba. O, ten kolos mnie zaatakował, no kto by się spodziewał. Dobra, ale już go zjadam. Szybko odbite tereny. Mamy Sewastopol. Już widzę, że inflacja nas goni, to może poinwestujemy coś w rozwój kraju. I przyrost populacji dawaj. A my tutaj teraz na tą ordę polecimy. Coś tu się chcą desantować nawet, ale mało im to da. No i wchodzimy do stolicy. Wielka Rosja, znaczy jeszcze nie Rosja, Moskwa. Wielka Moskwa nieśmiertelna. Czekaj, to było to, co potrzebujemy. Jeszcze zobaczymy, co tu się da wziąć, ale chyba nie wiem, czy wszystkiego nie będę w stanie zabrać. No, chyba wszystko biorę. No co, teraz musimy iść na Szwecję w ogóle, żeby pozdobywać tereny, które są potrzebne do Imperium Rosyjskiego. O, Ryga mi wypowiedziała wojnę. Dawaj tutaj szybko robimy desancik jakiś na Rygę. Siema, pyk. I jeszcze tutaj chyba na to księstwo, tak? Biskupstwo. Siema, nara. No sami się w gips pchają, że tak powiem. No i co, dawaj tą Szwecję. Jakoś specjalnie nie będę ich podbijał, wezmę to, co potrzebuję i nara. Jakoś, żeby granica wyglądała i tyle. O, i cyk, i siema. Tyle potrzebowałem, tyle wziąłem. Mamy, moi drodzy, dopiero Imperium Rosyjskie. Już całkiem spore. No tu jest, kurde, tego sporo. No ale to już będziemy się trochę bawić w ultimatum. Znaczy w Europę będę podbijał normalnie, ale te stepy to dajcie spokój. A, i tutaj dotąd aż muszę podbić. No dobra, Lapończyków jeszcze muszę podbić. No to jak już mam tu armię obok, to niech będzie. Dawaj ich tutaj szybciutko. O, tam mi weszli? Ciekawe. Tylko też nie chcę jakoś specjalnie dużo się z nimi bić i zajmować tych terenów, żeby nie mieć jakichś wielkich granic, które później trzeba będzie bronić. No ale tu mamy zajęte, co mamy mieć. Dawaj teraz tutaj polecimy sobie na Livonia Order. Czekaj, czy będą mieli tutaj jakieś duże ilości armii. Tu, o kurde, tutaj 4000 mieli, okej. Się odbiłem. No, oni mi na Rygę weszli, dobra. No, zaraz to wszystko odbijemy. Może zajęli mi jedną prowincję, ale oni zaraz nie będą mieli w ogóle prowincji. No właśnie. No jak byli, to takich już nie ma. Na ten wyślemy ultimatum. Dawaj. No widzę, że z Węgrami będziemy musieli powalczyć. No i też z Polską. Węgry trochę tutaj takie przecięte, w ogóle mają stolicę w Bytomiu. Węgierski Bytom. O, odbiłem się. Chciałem powiedzieć, że bez żadnego tutaj oporu zajmuję prowincję, ale jednak coś się stanęło. No i dobra. I co z Polską teraz? Albo tutaj Mazowsze. No w sumie i z tym, i z tym trzeba walczyć naraz. <coughs> Dobra, armię dosłałem nieco. Mamy ładny front. No i wypowiadamy wojnę Polsce. Polska w ogóle top 3. Więc to jest chyba teraz aktualnie najpotężniejszy kraj, z jakim się tutaj mierzymy. Jeszcze musimy poczekać, aż wezwą sobie Mazowsze do wojny. O, tutaj się już odbiłem. Okej. No już tutaj ich wezwali, więc możemy też zaatakować. Na Warszawę. Hurra! Dobra, na razie jest na spokojnie. 10 koła tam mieli, no to nieźle. Dobra, na razie południe sobie zajmujemy. Nawet na Warszawę wyszliśmy. Wojska z południa idą już na północ. No ale nie jest tak kolorowo z Polską. Gdzieś tutaj armię mają, trzeba przyznać. No, Warszawę odbili. Już jesteśmy blisko stolicy, tam w Krakowie. Tutaj ta północ jest taka dosyć ciężka. Dobra, już jest coraz lepiej. O, jakieś 4 koła. Już myślałem, że może Polsce się skończyły pieniądze.
Ale jeszcze dają radę. Ty, ale w sumie wystarczy, że weźmiemy tutaj ten kawałek i będzie git. A nie tutaj jakoś te tereny. Trzeba dobrze wycelować. Już mi się armia kończy, co nie? I zaraz mi dojadą. Może jeszcze coś takiego? Coś takiego. Weź się Polska zgódź, please. Dobra, zgodzili się. Nice. <laughs> To no, już mało armii zostało. Silna ta Polska była. No i tutaj mamy wszystko pozajmowane, jeszcze tylko tą Wołoszczyznę musimy tutaj zawalczyć z nią. I Europę będziemy mieli z głowy. No Wołoszczyzna też nie ma, czwarte miejsce. No ale tutaj też nie musimy jakoś super dużo zdobywać. Czy widzę, że Wołoszczyzna walczy z tymi, z Węgrami, z Turcją, kurde. Bo to się zaraz, kurde, co tu się w ogóle dzieje w tej Europie? Polska jest zjadana przez Bawarię. O dobra, podbijali tereny, możemy atakować. Dawaj tu szybciutko. O, tam jakąś armię zjedliśmy jeszcze. Aha, aha, ci mi tutaj zrobili desanty. Dobra, dawaj to. Trochę się tutaj pomęczyłem, bo mi się porozlewali. Z tymi tutaj jeszcze jakąś wojnę mam. Odejdźcie sobie, dobra. I co, możemy to teraz przejść po prostu na wschód. A nie, jeszcze Szwecja. Szwecja jeszcze została, moi drodzy, zapomniałem. Tak, tutaj Szwecja, no i tutaj te stepy. O Boże. Nie, no to będzie tragedia. A jeszcze tu południe. A może ja ten odcinek podzielę na dwie części?